Siemaneczko widzowie, jesteśmy dzisiaj w Horse Simulator i gram sobie w tą grę. To jest już drugie podejście do tego, bo raz mi przerwał dziadek i polecam kanał, nie polecam kanał Pink Roblox, a polecam Milkila, Mile Kaczuszka Lala Fan Fan. Polecam bardzo ten kanał, bo jest epicki. Już trochę pozbierałam monetek, no żeby wiedzieć, a już miałem 5 minut nagrane pewnie. No. I łapkujcie, subskrybujcie mój kanał. Naprawdę. Naprawdę subskrybujcie ten kanał. Bo fajnie będzie go subskrybować, bo będą odcineczki fajne. Subskrybujcie. Na maksa sobie szybkość? Tak, to jest szybkość. To może ja stąd strzelę? A sprawdźmy. Trafiam. 44 coiny. Ej, tu my w tamtym podejściu mówiłem, że są paczki tutaj i można kupywać różne rzeczy, ale najtańsze jest za 500. Więc musimy uzbierać 500. Ale ja myślę, że czemu tu nie ma petów? Nie wiem. O, 50, 100. Są pucharki. Z tych pucharków. Jeszcze raz. Gdzie? O, jest jeszcze 100. Można kupywać sobie różne rzeczy. No dobra. Tym razem. Dobra, będę tak robić. Shot. Ja spróbuję ze samego końca, widzowie. Może szczerze. Czekaj, a jak będzie? Co? Jakiś taki torowy. Dobra. Strzelam, widzowie. O, prezent mam. Jeden już do odebrania, więc teraz Q 90% i Ł za słabo. 100%. Też za słabo, widzowie, jesteśmy za słabi. Na razie. Może tutaj spróbujemy.
Łe, nie. Ale 100%, no. Dobra. 100 już zadziałało. Dobra, to my ze środka będziemy strzelać. Ogólnie to będzie taki 10-minutowy robienie. Co? To jest na to. Dobra, starczyło mi na 3 razy. Jest 100! Ej, stąd można strzelać. Tam. Widzowie. Mówię wam, subskrybujcie ten kanał. A ja chcę uzbierać to 500. Na jakąś piłkę. Nie? Ciekawe, gdzie będzie się odbierało te piłki. A, mam taką, co jeden robi. Aha, aha, widzowie, to bardzo dobre, no. Super, normalnie będę mógł strzelać z końca boiska, no. Nudno trochę. Jeśli zostawicie dużo łapeczek do góry, to nagram kolejny odcinek. Ale bo mi się nie podoba ta gra, ale dla was się poświęciłem. Naprawdę. Może jakąś gierkę na... Może Toca Boca jeszcze nagramy. Więc, ale spodziewajcie się odcinków. Wakacje będą codziennie. No chyba, że nie będę miał czasu i tak. Bo będę musiał gdzieś jeździć. Na przykład teraz to nagrywam trochę późno. Bo widzowie, pamiętacie, ja zawsze nagrywam o 10:30, tak? A teraz tutaj jest przecież no 12:31. To jest źle. To jest bardzo źle. To jest bardzo źle. Bardzo źle. Naprawdę. I jak nie łapkujecie, to będzie bardzo źle. Bo koszykówka może mi nie wychodzić w Robloxie i wtedy nie będzie serii. Wiecie, widzowie? Wiecie? Jakaś dobra? Nie, pierwsza taka dobra. O, ale ona ma 1,5. No to fajnie, ma 1,5. Super, normalnie. Przeteleportuję się z nią na drugi koniec świata. Spróbujemy stąd walić. Dobra.
I będziemy tak robić sobie. Tak unistower. Może wy wiecie, co to jest za ranga, bo moim zdaniem słaba będzie ta ranga. O. Dobra. Aha, zapominam ciągle. Chociaż nie. Ja teraz prezent odbiorę. 750 jakaś potka będzie. I teraz znowu piłkę, bo ja chcę jakąś dobrą. No, come on jest, come on, ale trochę lepsza, no. Trochę lepsza niż mam. No. Come on, ale jeden expa. Każdy robi tu baby. Sings ball. To jest baby. Blue ball. Baby. Więc na dzisiaj kończymy ten odcinek i pa, widzowie!